Jak to ma pójść tędy, kurna? Przełączymy mu na trybik low. Pójdzie? Kurna, szwagier. Raczej. Dobra, tu już se poradzi na zwykłym trybie. Z dwójeczki se ruszymy. Co to kurna? Pipcy. Idzie, idzie. Idzie. Idziesz, młody. Młody, nie poddawaj się. Wow. Dobra, wrzucamy jednak tego. Wrzucamy jednak dziada. 4x4 na low. O kurwa. Ja pierdolę, jedziemy. <laughs> Zajebiście. Jak burza. O, a jest. Poradzisz sobie. <laughs> Raczej, że sobie poradził. Dobra, tu sobie zaparkuję. Kurwa. Wow, a cóż to jest? Wycór!